Przy wielkim kaktusie siedziałam i opowiadałam. <laughs>
Pięć, sześć, siedem i raz.
Ale dzisiaj nie o kaktusach, tylko o ciele, bo to jest So Rock, czyli So rozmowy Kayki o ciele. O ciele moim albo generalnie o ciele. Przyszło do mnie takie przemyślenie, które może być dosyć grube, ale jest bardzo adekwatne w kontekście tego, co ja wewnętrznie przeżywałam, że przez bardzo wiele lat byłam dosłownie niewolnikiem mojego własnego ciała, ponieważ tak bardzo ono mnie przytrzymywało przed doświadczaniem życia, przed byciem w życiu, przed przyjemnością w życiu, przed lubieniem życia, przed lubieniem siebie przede wszystkim, że nie mogę inaczej powiedzieć jak właśnie o tym, że byłam swego rodzaju niewolnikiem tego, czym ono dla mnie było i jak ja je traktowałam i jak ono mnie wstrzymywało przed tym, żeby życia doświadczać. I nie mam na myśli tutaj doświadczania pod kątem przygód najróżniejszego rodzaju, najczęściej w kontekście rozwiązłości seksualnej, albo doświadczania pod kątem substancji zażywanych. Tego również doświadczyłam i to jest coś, co tylko i wyłącznie paradoksalnie oddalało mnie, mnie od mojego ciała i od tej relacji, jaką ja obecnie mam z moim ciałem, ponieważ to była dla niego ucieczka. To była nawet nie dla niego ucieczka, dla ciała, ponieważ ciało nie próbuje uciec, ciało cały czas próbuje mi coś powiedzieć o mnie, dla mnie. Natomiast to była ucieczka dla mojej głowy przed tym, co się faktycznie wewnętrznie we mnie działo. Ponieważ każdego rodzaju odcinka, tak zwana, i e, ucieczka w doświadczenia czy seksualne, czy ekstremalne, to jest swego rodzaju próba doświadczenia czegoś ekstremalnego, co pozwoli nam coś poczuć, jednocześnie wypierając inne rzeczy, które nasze ciało chce nam opowiedzieć, bo ono natychmiast, mając kaca, czy wprowadzając chorobę, czy wprowadzając jakieś napięcia, od razu nas informuje, że dane przeżycie było dla niego niekomfortowe, więc jeżeli we mnie się pojawiał kac na drugi dzień po spożywaniu za dużej ilości najróżniejszego rodzaju substancji, bo nie mówimy tylko o alkoholu, czy pojawiał się kac moralny po sytuacjach, w których moja tak zwana intymność w tamtym rozumieniu była z drugą osobą w kontakcie bliskim jeden na jeden, czy w sytuacji, w której pojawiało się we mnie spadek energetyczny, bardzo duży, wręcz nawet często odchorowywany po sytuacjach ekstremalnego przeżycia wyrzutu adrenaliny. To są informacje od mojego ciała, że to wcale nie było dla niego przyjemne i ono teraz odchorowuje moje decyzje, które ja podejmowałam. A te decyzje były podejmowane tym, że ja się niewygodnie w nim czułam i ja potrzebowałam poczuć coś, żeby mieć to wrażenie złudnej kontroli nad ciałem. Dlatego, że ja wiedziałam, że to ja byłam kontrolowana przez nie, a to i tak dalej nie była kontrola mojego ciała, tylko de facto bycie niewolnikiem swojego własnego umysłu w kontekście podejścia do własnego ciała. Boom! <laughs> Więcej tego tutaj nie mogło być. To wygląda jak ten kaktus. Ten twór, który tutaj się stworzył, wygląda po prostu jak ten kaktus. Tu wyrasta jedno, tu wyrasta kolejne, tu kolejne, tu kolejne. A! Ile tego jest? Ale dokładnie tak to funkcjonuje w nas w momencie, w którym zaczynamy ciało postrzegać w sposób energetyczny. I sposób energetyczny to znaczy angażujący zarówno nasz umysł, jak i nasze ciało, jak i naszą duszę i to wszystko współgrające ze sobą i współgrające w cały czas jednej komunikacji. I jeżeli ta komunikacja nam się rozjeżdża, bo na przykład nasz umysł chce jedno, ale nasze ciało mówi drugie, a nasza dusza w tym wszystkim ma takie hej, to nie był mój plan, <laughs> to wówczas my zaczynamy się czuć niesamowicie wytrąceni z balansu jakiegokolwiek i po prostu w potrzasku. Ja w tym potrzasku byłam przez bardzo wiele lat i w szczególności czułam się w potrzasku, w którym moje ciało było chronicznie chore. Ja nie widziałam dla siebie nadziei w tej chorobie. I to było chyba najgorsze. To było chyba najgorszy, najtrudniejszy, najcięższy moment bycia w ciele, w którym ja po prostu wewnętrznie nie czułam i nie rozumiałam i nie widziałam nadziei. I to był jednocześnie moment, w którym najwięcej pojawiało się we mnie chęci ucieczki do zewnętrznych dystrakcji, które mnie miały odciągnąć od, od tego właśnie poczucia tego, tej beznadziei i takiego gorzej nie może być w moim własnym ciele, do tych rzeczy innych, które były destrukcyjne de facto dla mnie, ale ja tego tak nie, nie, nie odczuwałam, bo one mi dawały ten elemencik jakiegoś czucia, który był inny niż beznadzieja wewnętrznie wynikająca z ciała. Wiem, że to jest grube, o czym ja teraz mówię, ale to jest niestety bardzo powszechne. Jeżeli ktoś ma o tym mówić, to być może będę to ja, ponieważ obserwuję to niestety bardzo mocno naokoło. Bo ciało to jest coś, o czym się w ogóle nie mówi w momencie dorastania, dojrzewania. Nie mamy pojęcia, jak je traktować w ten sposób, który byłby dla nas bezpieczny, który byłby dla nas osadzający nas właśnie w tym poczuciu, że my wiemy, co to jest, że to nie jest tylko coś, co idzie spać, wstaje, je, śpi, chodzi do toalety, w łóżku wykonuje Jakąś tam sekwencję ewolucji i koniec. I przede wszystkim ma dla nas pracować w formie fizycznej w pracy, albo w jaki sposób my chcemy zarzynać to ciało w fizycznych aktywnościach, które nawet nam się nie podobają, których my nawet nie lubimy. Nikt nas nie uczy tak naprawdę, czym to ciało wewnętrznie dalej jest. To jest właśnie bardzo ciekawe, że właśnie teraz <laughs> tędy Azjaci przychodzą w miejscu, w którym siedzę, bo to jest bardzo turystyczne miejsce na, yy, na mapie Teneryfy, bo właśnie stamtąd, z tamtej, z tamtych regionów świata płynie do nas mądrość odnośnie ciała i odnośnie tego połączenia energetycznego. Tak naprawdę pierwsza była, według tego, co my wiemy, była Ajurweda mówiąca o przepływie energii w naszym ciele i o tym, że nasze ciało energetycznie z naszym umysłem współgra i tworzy jedność, która między sobą konwersuje i wyraża siebie, ale przede wszystkim również wyraża naszą duszę i to poczucie naszej duszy, którą ona przyszła tu realizować i nasze ciało jest po prostu kanałem, naszym przewodnikiem po świecie materialnym. Chiny to były medycyna chińska, która przejęła mądrości Ajurwedy, korzystała z właśnie ich i o nich również mówiła, mówiąc o tej jedności ciała i duszy i naszego umysłu. To jest coś, o czym ja wspominałam już w pierwszym odcinku, że dało mi bardzo dużą ilość wiedzy i nowej perspektywy na to, jak ja mam patrzeć na moje ciało w momencie, w którym ja już się czułam całkowicie zagubiona i nie wiedziałam, jak do niego podchodzić. I jest to grube, o czym ja dzisiaj mówię, z tego względu, że to, że my się nie uczyliśmy o ciele w żaden inny sposób, a na pewno już o elemencie emocjonalnym naszego ciała, to jest jeden aspekt, ale dwa, my się absolutnie całkowicie odcięliśmy od ciała, ponieważ przez bardzo długi czas, przynajmniej w naszej części kultury, ciało było postrzegane jako coś grzesznego, jako coś brudnego, jako coś nieczystego, więc nie było nawet miejsca na to, żeby stworzyć podejście do ciała jak do czegoś szanowanego, respektowanego, kochanego, o co się troszczymy, o co dbamy z czułością, podejściem, miękkością, dosłownie jak matka do dziecka, jak o przyjaciela najlepszego, a później już wręcz o kochanka i tak dalej, i tak dalej. Tego podejścia my nigdy nie mieliśmy, więc nie było nawet pola do tego, żeby stworzyć taki punkt widzenia dla nas i żeby na nim wyrastać w bezpiecznym przeświadczeniu, że nasze ciało jest coś warte. Że nasze ciało jest coś warte i ta wartość to nie jest tylko rynkowa wartość nerki, którą mogę sprzedać albo wątroby, tylko ta wartość pochodzi z głębi energetycznej i przepełnienia obfitością, jaką to ciało nam niesie, energetycznego właśnie wymiaru i postrzegania. Ponownie, być może teraz siedziała Kayka Coelho pod wielkim kaktusem i dumała, ale tak to się przedstawia. I nie mając ani poczucia ciała, które wyrasta w rozumieniu emocjonalnego przepływu przez nie, ani tego, że to ciało jest czymś więcej niż tylko i wyłącznie tym, Co nas niesie po ciele, więc w zasadzie to możemy to y, zużywać jak stary samochód, chociaż i tak samochody częściej zużywamy mniej i dbamy o nie bardziej niż o nasze własne ciało, to pojawiło się niesamowite oddalenie. Pojawiło się bycie niewolnikiem w naszym własnym ciele. Pojawiło się nierozumienie kompletnie tego, czym jest jego język, czym są emocje, czym są dolegliwości. Pojawiło się nierozumienie kompletne, czym jest nadmierny wysiłek fizyczny i czym są różnego rodzaju aktywności, które my stosujemy dla tak zwanej odcinki. Mało tego, pojawiło się absolutne deprecjonowanie osób, które były w swoim ciele, są w swoim ciele, czują swoje ciało, posiadają tego rodzaju sensualność, zmysłowość i nie blokują jej w żaden sposób. Zmysłowość, sensualność to, to jest coś, co jest bazowane na zmysłach. Zmysły węchu, smaku, słuchu, czucia. Naj, nasze zmysły, jest ich więcej, ale to są te podstawowe, które my teoretycznie znamy. Nasze zmysły to jest coś, co wynika z ciała. Znikąd indziej. My się nie uczymy naszych zmysłów. A wręcz bardzo ciekawe jest to, że na przykład osoby niewidome są w stanie rozpoznać kolor jakiegoś elementu w ich przestrzeni, co wydawałoby się nam dosyć dziwne, jeżeli są przecież niewidome. Po tym, jaką energią ten kolor emanuje, jaką energię on posiada. Nie mając zmysłu wzroku, nasz zmysł czucia i tak to wyczuwa. Ale zmysł czucia wyczuwa co? Energię, wibrację energetyczną. Więc ponownie wszystko sprowadza się do energii. I osoby, które emanują bardzo dużą zmysłowością, bardzo dużą sensualnością, bardzo mocnym poczuciem ciała, są, co jest bardzo ciekawe, określane, bo ja się z tym spotkałam wielokrotnie, jako osoby oderwane. Oderwane od rzeczywistości. Te osoby, którym się coś poodklejało. Bardzo ciekawe, co? Bardzo możliwe, że tak się dzieje, ze względu na to, że będąc blisko w swoim ciele, pokazuje się, jak wygląda ten kontakt z ciałem, ale jednocześnie uzmysławia się braki, które nosimy w sobie, kiedy nie mamy tego kontaktu z ciałem. I to tylko podsyca to poczucie bycia niewolnikiem we własnym ciele. To jest bardzo podświadomie, gdzieś wewnętrznie zatrzymany element, ale być może to jest właśnie to, co powoduje, że wzbudzając w nas, triggerując w nas to poczucie, że o kurde, ja jestem niewolnikiem w moim własnym ciele, to ja powiem, że ona jest odklejona. Ja jestem odklejona w swoich teoriach, być może, ale one mi służą, ponieważ ja się w moim ciele czuję bezpiecznie, ja się w moim ciele czuję bardzo dobrze i bardzo przyjemnie. Ja z niego korzystam teraz, doświadczając życia tak, jak nigdy wcześniej nie przypuszczałam, że mogę z niego korzystać i doświadczać. I nie potrzebuję do tego używek, nie potrzebuję do tego wycieczek seksualnych, ani żadnych e, najróżniejszych, nie wiadomo jakiego rodzaju przygód. Dla mnie Obecnie, i to być może wydaje się abstrakcyjne, jedną z większych przyjemności jest siedzenie nad oceanem, słuchanie szumu fal i wdychanie słonego powietrza. To jest jedna z moich mm, top przyjemności. Taniec do muzyki, która mnie przepływa, niesie, która po prostu masuje mnie wewnętrznie od środka i ruszanie ciała do tej muzyki to jest coś niebywałego, niesłychanego, którego nigdy wcześniej, będąc zawodową tancerką, nie doświadczałam. Bo nawet jeżeli ja czułam muzykę, nawet jeżeli ona we mnie faktycznie płynęła, bo zawsze tak było, że muzyka była dla mnie bardzo mocnym kanałem przepływu, to moje ciało tego nie doświadczało, bo ono było zablokowane na to, żeby przyjmować jakkolwiek. Nie mogło przyjmować, ponieważ nie czuło się bezpiecznie. Było pospinane, regularnie pospinane i ta warstwa napięcia blokowała poziom przyjęcia jakichkolwiek nowych przestrzeni i, i, i zasobów przyjemności i odczuwania, bo nie było czego, gdzie zasobów na to, żeby odczuwać, jeżeli tam było poczucie niebezpieczeństwa. Mój układ nerwowy, dosłownie mój układ nerwowy cały czas był w gardzie i się zastanawiał, komu właśnie za chwilę przywalić i ja niespokojnym wzrokiem oglądałam moje otoczenie naokoło, ponieważ cały czas miałam wrażenie, że jest niebezpiecznie, bo moje ciało się tak czuło. Więc czy to nie jest bycie niewolnikiem swojego ciała wówczas? A tak naprawdę swojego umysłu, który poprzez ciało gdzieś przemawia i moje ciało tylko mi mówi: ej, popatrz, ja tutaj nie czuję się bezpiecznie, jeżeli ja cały czas jestem w gardzie i cały czas patrzę, komu gdzieś przywalić, gdzie, gdzie ja mogę się bić, żeby się obronić. Zamiast powiedzieć: ach, o Boże, jak przyjemnie, jak dobrze, Jezu, jak tu jest fantastycznie, jaki piękny świat, jak tu jest wspaniale. Być może zapytasz teraz, jak to zrobiłam, że przeszłam z tego punktu zatrzymania, ściśnienia, bycia w tym poczuciu niewolnika mojego ciała do tego punktu, w którym jestem dzisiaj, w którym czuję się totalnie po drugiej stronie całej tej układanki, aczkolwiek jednocześnie dodatkowo wiem, że to jest dopiero początek. To jest fascynujące i to jest niesamowite, że będąc już w ogromnie dużej uldze i luzie, i miękkości, i zmysłowości, i, i zaufaniu, i poczuciu bezpieczeństwa we własnym ciele, i rozumieniu własnego ciała, ja wiem, że to jest dopiero początek. <laughs> I to jest fascynujące. I być może zapytasz, jak przejść z tego punktu, w którym nie czujesz się bezpiecznie, do tego punktu, w którym się zaczniesz czuć bezpiecznie. Na to są najróżniejszego rodzaju techniki. Ja tych technik nauczam, bo to jest coś, czym ja mogę i chcę się podzielić ze wszystkimi, ponieważ to po prostu byłoby nielegalne zatrzymać to dla siebie, a jednocześnie ciało, pasjonując mnie tak, jak mnie pasjonuje, spowodowało, że moje Kajko Coelho rozkminia. No i teraz się będzie działo. <laughs> To byłoby po prostu, po prostu nielegalne zatrzymać to dla siebie, więc jeżeli Cię interesuje, to zapraszam Cię bardzo na mój Instagram, na którym dużo więcej daję małych smaczków, które prowadzą do tego, jak przejść z tego ekstremum bycia, przeze mnie nazwaną niewolnikiem własnego ciała, do tego drugiego ekstremum, na tą drugą stronę światła, mocy. <laughs> Więc zapraszam Cię bardzo mocno na mój Instagram oraz na moją stronę internetową, na której dużo więcej możesz poczytać o najróżniejszego rodzaju programach, a ja dalej będę opowiadała o ciele z mojej perspektywy, z mojego punktu widzenia, który być może jest czymś nowym, być może jest czymś świeżym, ale to jest ten moment, w którym ta perspektywa i ta świadomość zaczyna się rozwijać, ponieważ już nie jest tak, że psychologia to jest jakieś delulu osób, które a, miały problemy ze sobą, więc poszły studiować umysł. Tak samo ciało nie jest już czymś, co tylko i wyłącznie trenujemy na siłowni albo na pilatesie, tylko jest czymś, co zaczynamy widzieć, że ma dużo głębszy energetyczny aspekt i my to już zaczynamy odczuwać. Zaczynamy być zmęczeni takim sztywnym trzymaniem ciała i sztywnym trzymaniem siebie. Brakuje nam miękkości, więc gdzie ją znaleźć? Właśnie w ciele i właśnie w, o nie tylko ciało, ale połączeniu umysłu razem z naszym ciałem, czyli tych przepływów energetycznych. To wszystko, o czym Ajurweda mówi od ponad dziewięciu tysięcy lat. Więc te rzeczy ponownie zaczynają wchodzić, wychodzić na światło dzienne i zaczyna się o nich mówić, więc ja z największą przyjemnością będę Ci przedstawiała tą perspektywę na ciało, na rozumienie ciała, na widzenie ciała, na to, jak ja je postrzegam i jak to postrzeganie wprowadziło dużo więcej lekkości, wolności, miękkości w moim życiu. Więc jeżeli Cię to fascynuje, interesuje, z największą przyjemnością zapraszam Cię do mojego świata ciałowego, na mój Instagram, tutaj na YouTubie. Nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu rozkoszować się przestrzenią i tym, co się dzieje naokoło nas. Kozy już sobie poszły dalej, a my co? My też pójdźmy dalej. Być może razem. Zapraszam Cię do tego. Pięknego dnia.
Pięć, sześć, siedem i raz.